Siemanko, ja mam na imię Dawid i bardzo serdecznie witam Was na moim kanale four wheels by David. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak zrobić tylne hamulce tak od A do Z, także jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania. Przystępujemy do wymiany tarczy i klocków. Jak widzicie, tarcza jest cała do wymiany, tak? To jest totalny śmietnik, to już powinno być wymienione dawno temu. Tak, w pierwszej kolejności odkręcamy tą tutaj śrubkę, później zdejmiemy ten drucik, kolejno wyczepimy te kapsle tutaj na końcu, wykręcimy śrubki, aby zdjąć zacisk i jarzmo. Wam pokażę po kolei, jak to zrobić. Dobra. Odkręcam tą śrubkę. Tą śrubkę najlepiej odkręcić na początku. Zawsze tarcza stawia jakiś opór delikatny, to po prostu łatwiej jest ją wykręcić. Czasami bywają dwie takie śrubki, tu powinna być jeszcze jedna, ale jest zagubiona w tym wypadku. Dobra, to odkręcone. Kolejno śrubokręcik podważamy tutaj delikatnie. Pyk, jedno, drugie, sprężynka wyciągnięta. Kolejno pozbywamy się tutaj, tak jak mówiłem, tych plastikowych kapslów. Jeden u góry, drugi na dole. Takie kapsle trzeba wyciągnąć, tak? W tym modelu tutaj z tyłu akurat do zacisku jest imbus siódemka, siedem milimetrów, czyli wsadzamy imbusa siódemkę, odkręcamy zacisk, tak? Odkręcamy go tutaj u góry i tutaj na dole. Dobra. Teraz troszkę muszę te prowadniczki popchnąć, bo mi nie doszły do końca. Także popychamy je tutaj delikatnie i przejdę do zdjęcia zacisku.
Tutaj śrubokręt albo breszka. Podważamy zacisk z jednej, podważamy zacisk na dole troszkę, tak, i zdejmujemy. Troszkę to będzie opór stawiało, ale powinniśmy sobie bez problemu to wyciągnąć. Tak, delikatnie raz z jednej, raz z drugiej. Jak widzicie, to nie jest też tam takie łatwe czasami. Nie schodzi to w mgnieniu oka, to czasami też stawia opór, tak? I z tym trzeba się liczyć i przygotować na to, że nie wszystko będzie lekko. Dobra. Dobra, pomęczyłem ten zacisk taką breszką jeszcze. Się udało go ściągnąć. Troszeczkę mocno dość siedział. Eee, dobra, klocki jak widzicie całe nawet zapieczone są. Tym klocki nawet ciężko ruszyć, także mówię, te hamulce tutaj potrzebowały uwagi. Dobra, teraz tak. Dobra, ten wyciągnięty. Widzicie, totalny śmietnik. Teraz tak. Tłoczek jest wkręcany. Tak. Yy, pokażę Wam, jak ten tłoczek wkręcić i jak tutaj to zrobić dalej. Zasada jest taka. Yy, jeśli macie ręczny tutaj przyczepiony do zacisku, to jest kabel ręcznego, tak, przewód od ręcznego, to zacisk jest wkręcany. Jeśli macie tutaj silniczek, to w dziewięćdziesięciu pięciu procentach potrzebujecie komputer do tego, aby cofnąć yy, silniczek. A jeśli macie elektryczny ręczny z silniczkiem, tak jak mówię, ale elektryczny ręczny i są takie tylko kable i pod spodem gdzieś jest silniczek do ciągnięcia tych kabli, to go wkręcacie normalnie ten tłoczek takim przyrządem, tak? Ja wam pokażę, jak to zrobić. Co jeszcze? Będziemy musieli też wyciągnąć te prowadnice tutaj stąd, one dość mocno siedzą tutaj. Trzeba je wyciągnąć. Ta guma Jest bardzo ciasno, bardzo ciasno je trzyma, tak? Czyli wyciągnę też tą gumę i oczyszczę w środku te aluminium, bo to aluminium spuchło, skorodowało od środka i trzyma ba- za bardzo mocno tą gumkę i przez to ta prowadniczka nie może dobrze pracu- pracować. Dobra, kolejno, co jeszcze trzeba zrobić? Muszę się pozbyć tego jarzma tutaj hamulcowego do, demontowa- do zdemontowania tej tarczy, czyli muszę odkręcić tą śrubę tutaj i drugą tutaj na dole. Ona akurat jest na Torxa, także pójdę po Torxa i to odkręcę, zdejmę tarcz i przejdziemy dalej. Te dwie śruby od jarzma hamulcowego poluźniłem przy pomocy dużej grzechotki. Tak, teraz mam tutaj moją elektryczną grzechotkę. Śruba odkręcona, podobnie zrobię z tą dolną śrubą. Ściągnę to jarzmo, ściągnę tarczę i przejdziemy dalej. Piasta, jak widzicie, jest pordzewiała. Można użyć szczotki zwykłej stalowej, można użyć takiej szczotki na wkrętarkę. Ja użyję szczotki na wkrętarkę. E, okulary ochronne, wiadomo, i czyścimy. Wyczyszczę tą tarczę jeszcze dokładnie z pozostałości, bo ktoś tu nałożył smaru. Z pozostałości smaru obczyszczę ją jeszcze raz wkrętarką i przejdziemy do cofnięcia zacisku. Co do zacisku, sprawdzamy go tutaj, po, gumkę podnosimy lekko, delikatnie, takim małym śrubokręcikiem. Sprawdzamy, czy nie ma rdzy dookoła. Ten jest akurat czysty. Sprawdzamy. Możemy też psiknąć delikatnie sprayu. To jest smar specjalny do zacisków e, hamulcowych, tak aby ta gumka tutaj nam delikatnie weszła, żeby po prostu przy wkręcaniu tłoczka nie obkręcało nam gumki i żeby tej gumki po prostu nam nie zerwało, tak? Nawet jak takiego smaru nie macie, to warto po prostu wsadzić bardzo delikatnie śrubokręcik, tak aby nie uszkodzić tej gumki i przejechać tak dookoła, aby ta gumka się odseparowała od tego tłoczka. Przejdę teraz do wkręcania. Dobra, mam tutaj zestaw do wciskania tłoczków. To jest taki standardowy zestaw, tak? Mocuję go tutaj.
Rozkręcamy. Ja mam go przerobionego tutaj na grzechotkę, aby mi to sprawniej poszło. Czyli tu nie mam takiego zwykłego pokrętła, tylko mam grzechotkę, tak mogę zastosować. Tu jest zazwyczaj klucz dwadzieścia dwa i wkręcamy tłoczek. Wkręcamy go w prawo, czasami tłoczki są w lewo, także takie zestawy warto sobie dokupić. E, cały zestaw z dwoma takimi e, śrubami, który ma, który, jedna jest na prawy gwint, a druga jest na lewy gwint, tak? Są po prostu dwa zestawy takie. Dobra. Tłoczek jest cofnięty. Ta gumka, jak widać, tak ona trochę złapała powietrze w sobie, także trzeba ją lekko pociągnąć i ona wtedy wypuści powietrze i ładnie wskoczy na swoje miejsce, tak? Też zwróćcie uwagę na ułożenie tych tutaj punktów na tłoczku, bo często klocek ma pozycję tutaj, akurat jest tutaj miejsce na ten punkt i one tak muszą się zgadzać, że jak wsadzimy klocek, to ten punkt tutaj z klocka musi się zgadzać z tym punktem tutaj w zacisku, tak, w naszym tłoczku. Często to jest tak tutaj, na tej granicy, ale w tym wypadku akurat jest tak pod skosem. To, co mówiłem jeszcze tam z początku filmu, moje te gumki tutaj, gdzie jest prowadnica, są bardzo ciasno i jak widzicie, tutaj jest taka korozja aluminium się pod nimi robi. Ja spróbuję tą gumkę wypchnąć na zewnątrz delikatnie, tak aby jej nie uszkodzić. Oczyszczę to i wsadzę gumki na tawot z powrotem, na smar silikonowy, tak aby one ładnie siedziały, tak? Bo jak zostawimy tak, ta prowadniczka nie będzie pracowała tak jak powinna, będzie się przycinać i znowu będzie problem z klockami, że będzie je zjeżdżać czy coś takiego. Ja to zrobię i przejdziemy dalej. Wyciągnąłem te gumeczki. Je też tutaj należy oczyścić, nawet szczotką stalową czy śrubokrętem po prostu skrobać to. Później, żeby łatwiej one weszły, to można nasmarować tutaj smarem i je po prostu przeciągnąć. Tutaj, jak widzicie, jest cała korozja aluminium, tak.
Tu w tym otworze i trzeba to wyczyścić albo pilnikiem ręcznym. Ja mam taki pilnik na wkrętarkę, także oczyszczę to ładnie pilnikiem na wkrętarkę i przejdziemy dalej, tak żeby po prostu ładny prześwit był w obydwu otworach i założę te gumki z powrotem. Piastę oczyściłem. Zależy od preferencji, możecie ją delikatnie, naprawdę bardzo cieniutko przesmarować smarem ceramicznym lub olejem. Jedni mówią smarować, drudzy mówią nie smarować. Wybór pozostawiam do Was, tak. Ja ją delikatnie, bardzo cieniutko smaruję, żeby po prostu nie korodowała, nie odpychała tarczy. Jedni twierdzą, że jak nałożycie lekko smaru, to ta tarcza odejdzie. Wybór pozostawiam Wam, jak zróbcie, tak uważacie, jak, jak uważacie, tak zróbcie. Ale ja ją delikatnie po prostu, bardzo delikatnie smaruję smarem ceramicznym, aby rdza nie odpychała tarczy. Yy, dobra. Prowadnice. Tu czyścimy je w tym miejscu, w tym miejscu też je posmarowałem smarem ceramicznym. Zakładamy ją z powrotem, przykręcamy. Gumki, jak widzicie, wstawiłem z powrotem. Delikatnie teraz wszystko wchodzi. Przykręcę tą prowadnicę na te dwie śrubki i przejdziemy dalej. Dobra, ja już mu przykręciłem. Pamiętajcie, aby to dobrze, mocno dokręcić. Klocuszki delikatnie tu smarujemy smarem ceramicznym. Jeśli macie tą taką powłokę teflonową, to nie jest może teflon, ale yy, każdy klocek ma różną yy, powierzchnię tutaj. Czasami jest metal. Jak jest metal, to na pewno warto to przesmarować, tak? Żeby to pracowało. Dobra, tak, obrzeża klocków posmarowane. Tu wstawiamy. Pamiętajcie, tak jak mówiłem, żeby ten tutaj pin Wam się zgrywał z pozycją na klocek. Warto sobie przyłożyć klocek i sprawdzić przed, tak? Zakładamy zacisk. Te prowadniczki należy tu ładnie wyczyścić, nasmarować i wkręcamy, tak? Też możemy je smarować e, smarem czy silikonowym tutaj w tym przypadku, do hamulca smar ceramiczny lub ceramicznym. Ja je posmaruję i przykręcę zacisk. Dobra, zacisk mam dokręcony. Na koniec wczepiamy te kapsle plastikowe do zacisku tutaj. Jeden I drugi na dole. Należy wsadzić tą sprężynkę. Pamiętajcie, aby też te końcówki dobrze oczyścić, bo aluminium lubi korodować, z, wchodzić w reakcję z metalem i ta sprężynka później może być niemożliwa do wyciągnięcia. Będzie następnym razem. Dobra, tu, tu przyciągamy palce. Pyk, jest. Tu, tu mam metalową końcówkę, w tym można dopukać. O, i siedzi, tak? Miejcie pewność, że wszystko dobrze podokręcane. Sprawdźcie jeszcze raz, czy klocki dobrą stroną wsadziliście. Czasami ludzie wstawiają złą stroną, ale sprawdźcie jeszcze raz. Tutaj możecie sobie zajrzeć, tak, czy jest, są dobrze. Miejcie pewność, że wszystko dobrze poprzykręcane. Zobaczcie jeszcze wizualnie, czy wszystko się zgadza. Koło założyć, napompować hamulec parę razy, aby tłoczek wyszedł, abyśmy cię nie byli zaskoczeni, że nie macie hamulcy, jak ruszycie. Także nadusić hamulec parę razy i na test, tak? To by było na tyle. Drugą stronę, wiadomo, robimy tak samo. Dzięki bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie, aby wszystko dobrze poskręcać, abyście mieli pewność, że wszystko jest dobrze poskładane. Jeśli macie jakieś wątpliwości, obejrzcie sobie filmik jeszcze raz. Zróbcie sobie zdjęcie, jak to wyglądało przed rozebraniem, jak po rozebraniu, abyście nie mieli żadnych kłopotów, chociaż to bardzo prosta czynność, musicie uważać na kilka ważnych rzeczy, tak? To by było na tyle. Jeśli Wam się podobało, zostawcie mi łapkę w górę. Zapraszam też do subskrypcji mojego kanału, abyście byli ze mną na bieżąco. Dzięki, na razie, cześć, do następnego razu.